Siemanko, z tej strony Ahmed i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic. W poprzednim odcinku byliśmy u Y'Beriona, rozmawialiśmy z nim na temat kamienia ogniskującego. Może jeszcze raz. Tak, rozmawialiśmy z Y'Berionem na temat kamienia ogniskującego, który jest tak praktycznie nad nami. Więc tam jest na górze, o, na tej skale, tam jest taki kolesik, trzeba go zabić, bo on ma w sobie, znaczy przy sobie ma kamień.
Mam już dość paplanicy. Ludzie zawsze gadają.
Więc idziemy.
Zawsze to samo.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Musi. Musi być jednak ziarno prawdy. Dobra, pójdziemy se tędy, bo tu są takie potworki. Takie słabe. Patrzcie, teraz ich jest aż tyle. A jak byliśmy na początku, to no nie dawaliśmy sobie rady z nimi. Można tak powiedzieć. Znaczy no, dawaliśmy, ale tylko z jednym, a nie z pięcioma jak teraz, czy z sześcioma. Kurde, nie, mój ex, mój ex. Tam jest mój ex, mój ex. Nie, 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 nie. Zostawcie je, zostawcie je. Ścierwojady są dla mnie. Dobra. Teraz szczury, jaszczury. Zapisz. O, z nimi będzie ciężko. Dobrze, nie było źle. Dobra. O nie, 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 mój ex, mój ex. Tutaj jest mój ex. Chodźcie, chodźcie tu. Tutaj do mnie, do mnie! O! Brawo. O, tam kolejny. Zboczyliśmy trochę z drogi, ale to zaraz. Idziemy tam. Dobra. Jak widzicie, szliśmy cały czas przy tych skałach. I tu już koniec jest tej skały. Tutaj wchodzimy na prawo i zaraz znajdziemy tam ten kamień. Tutaj zaraz będą ścierwojady.
O, są, dobra. Znaczy jeden ścierwowiec, ale zaraz będzie więcej. O, już są. No chodź, dobra. Chodź, cwaniaczku. Okej, dobra. Jak dobrze, żeśmy się tej akrobatyki nauczyli. Szybciej gra i leci. Znaczy no, szybciej, szybciej przejdziemy ten Gothic. Na pewno z tą umiejętnością. <clears throat> I 3, 2, 1 i napotykamy Nyrasa. O.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej. I zamierzam go sobie zatrzymać. Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem.
Dobrze, spokojnie.
Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru.
Aha.
Tylko ja!
Gin!
Giń!
A dupa, ty zginiesz. Jesteśmy za tankerami na ciebie. A, trzeba go dobić. No, dobij go, bezimienny. Jezus, no co jest? Lol. Można go dobić? On ma chyba lepszą broń od nas. Nie, taka sama. Jeszcze raz. Nie. Teraz. A bo tym może chyba nie można dobić. Zobaczymy mieczem. O! No. O! Oj, krew się wlała. Dobra, lecimy. Lecimy na Szczecin. No i widzicie, już mamy kamień. To jest kamień z morskiego klifu. To jest morski klif? Dobra, nie będziemy się wracać i patrzeć. O, tutaj już jest, jakbym skoczył. Na dole już jest, jak widzicie, ta ścieżka. A spróbujemy, co nam zaszkodzi. Uda nam się, proszę, proszę. Wiecie, było blisko, jeszcze raz zobaczę. Ostatni raz.
I teraz, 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 teraz. Walnij, walnij mocno, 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 proszę, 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 proszę. Proszę, proszę, proszę. Nie no. Aż prawie no. Dobra. Ostatni raz. I jeżeli się nie uda, to już nie będę tak to robił, ale... No, kurde no. Kurwa. Sorry, sorry, fail. Dobra. Tutaj chyba będę musiał zrobić bip bip. Nie, nie, już nie. Bo nigdy nie przejdziemy tej gry, chyba jakbym tak miał skakać. Czekajcie, który ja mam poziom? Szósty. Należałoby mieć 10. Bym mógł mieć wtedy... Już bym mógł być najemnikiem. Bo jak zabiję gniazdo pełzaczy, tam tą królową pełzaczy, to będę mógł być najemnikiem, a bycie najemnikiem to już jest coś. Dobra, wracamy się. Skaczemy, chodźcie. Dobra, jest wilk. Albo są wilki. Nie wiem, czy sobie dam radę. Zobaczymy. Zapiszę R. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie. No o kurde. No cipo. Cipendej się. No nie, kur... Sorry, że tak przeżywam, ale nie chce mi się. Właśnie, może byśmy sobie zapisali, bo długo tego nie robiliśmy. Kurde, weszliśmy, teraz jest ten rów moriański. O, kolejny wilk. Dobra, to już się zabiję, bo... Okej. Zapisz, dobra. Chodźcie. Aż dostał z krytyka. Ach, aż się krew polała. Nie, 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 nie! Jeszcze raz. Escape, zapisz. Kurde, będzie blisko śmierci, ale... Emocjonująca... Kurde, no. Emocjonujący pojedynek. No, myślałem, że będzie coś lepszego. Warto się zapiszę, bo tu mam te krwiopilce. A to wszystko jest możliwe z nimi. Chociaż mam je na fiuta. Kurde. No, zabij. Zabij. Zabij! No, bezimienny. Niech ci będzie bezimienny. Dobra. Ścierwojady.
Dobra, dużo na skraju śmierci. Może sobie łypnę potka, jakbym miał. Mam. No łypnij. Okej, może jagody tutaj. Tutaj nie wiem, co będzie. Tam są chyba wilki jeszcze. Dobra, może jeszcze tam te wilki zabijemy, bo tam są niedługo wilki. Już prawie widać. O, już, dobra. On tam cały czas w grupkach są, dobra. Trzeba zapisać, bo sobie jeszcze nie dam rady i będzie klopens, typens. Chodźcie. Nie, nie ten, nie ten! O, no, no. Jezus, jak ja się nie lubię takiego... O, level! Dobra, to zabij go. Czekajcie, bo... Może bym poszedł do... O, już mam 20 punktów umiejętności. A mam siły 40. Może pójdziemy się ulepszyć. Może sobie kupimy lepszy miecz. No, lepszy miecz sobie kupimy. I jeszcze w siłę dodamy. Bo jak to mówiłem, flaczek tego bez jego.
Pewnie masz rację.
Jeszcze przy okazji się prześpimy, bo... Prześpimy się, bo... Nie chcę marnować tych potków. Co jest? Kur! Widzieliście to? Czekajcie, zapiszę sobie, nie wiem jak... Kurde, ale bym skoczył. Teraz dupa, bo jak spadnę, no to... Dobra, może tu...
Zawsze to samo.
No, wiedziałem. No, kolega do mnie napisał na Skype'ie. <clears throat> Tak zaraz będę kończył. Jak to? Tutaj? Tak. Dupa nie tu. O, zimno mi w ręce. W ręce mi zimno. Czekajcie, no za wysoko tu jest, no. Jezus.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O, dobra.
Ja tam się nie mieszam.
Dobra, przy okazji se tu prześpię. Kurde, mam śmieci pod myszką. Dobra.
Hej ty! Won z mojej chaty albo wezwę straż!
Co? Dobry, niech się ten facet. Dobra. Wiecie co, już trochę mamy tego materiału, więc Ahmedzik żegnam.